Wybranie się do kina na trzecią część filmu, który wcześniej był serialem, który miał 6 sezonów i kilka specjalnych świątecznych odcinków i których to wszystkich rzeczy się nie widziało, to byłoby czyste szaleństwo. Dlatego to właśnie postanowiliśmy zrobić. Co z tego wyszło, dowiecie się już za chwilę. Kto nie słyszał o Downton Abbey? Serialu, który zdobył całą tonę nagród i od 15 lat porywa serca widzów, którzy domagali się najpierw coraz to nowych sezonów, a potem kolejnych filmów. Cóż, jak się okazuje, całkiem sporo osób, dlatego tym z was, którzy jeszcze go nie znają, opowiem co nieco, żebyście sami mogli zdecydować, czy jest to coś dla was. A potem odpowiemy sobie na pytanie, czy ciągnięcie do kina kogoś, kto nie ma o tej serii bladego pojęcia, jest czystą głupotą, czy może tylko jej odrobiną, rozcieńczoną desperacją i nadzieją, która, jak wiemy, jest matką głupich. Możecie oddawać swoje głosy w komentarzach na to, która opcja się zrealizowała. Serial Downton Abbey opowiada historię życia arystokratycznej rodziny Crawleyów oraz ich służby, która pracuje w angielskim dworze Downton Abbey. Akcja rozpoczyna się w 912 roku, tuż po katastrofie Titanica. Dla rodziny jest to ogromny cios. Musicie wiedzieć, że tak się pechowo złożyło, że rodzina Crawleyów ma same córki, a jak wiemy, historycznie majątek przechodził w ręce męskiego potomka. Żeby temu zapobiec, najstarsza córka, Mary, była zaręczona ze swoim kuzynem drugiego stopnia, który ten majątek miał odziedziczyć, dzięki czemu wszystko zostawało w rodzinie. Gdybyście się nad tym zastanawiali, to małżeństwa między kuzynami drugiego stopnia są obecnie legalne, nawet w Polsce, więc chyba faktycznie nie ma z tym większego problemu. Niestety tenże kuzyn ginie na Titaniku, co znacznie komplikuje sytuację spadkową. W efekcie dziedzicem zostaje kuzyn Matthew Crawley, prawnik klasy średniej. Dramat. No rozumiecie, pracujący człowiek i do tego prawnik. A fe! Matthew przybywa na dwór ze swoją matką. No i cóż, powiedzmy, że dochodzi do intensywnych starć światopoglądowych, gdyż obie strony zostały wychowane w zupełnie innych warunkach, mają zupełnie inne wartości, inne rzeczy uważają za ważne, inne zachowania za właściwe, a jeszcze inne za przynoszące wstyd. No i przede wszystkim każda ze stron uważa, że to właśnie ona ma rację. Pytanie brzmi, jak rodzina i sam Matthew odnajdą się w nowej rzeczywistości i czy dumnej Lady Mary uda się nie skoczyć mu do gardła przy pierwszej możliwej sposobności. Jak się już pewnie zorientowaliście po tym opisie, jest to serial obyczajowy. Pokazuje codzienne życie dworu, zderzenia światów arystokracji i służby, a także zmiany społeczne i ekonomiczne tamtego okresu, w tym pierwszą wojnę światową, różne przemiany społeczne, w sensie to, co wypada, co nie wypada, co jest modne, co nie jest modne itd., itd., oraz wyzwania dla tradycyjnego porządku. Cała seria przedstawia okres upadku wielkich dworów i majątków.
upadek arystokracji, daję to w cudzysłowie, no ponieważ arystokracja dalej istnieje, ale upadek jej znaczenia i jej stylu życia na rzecz znaczenia zwykłych pracujących obywateli. Wątki rodzinne i intrygi łączą się z dramatami osobistymi bohaterów, tworząc pełen emocji i nostalgii obraz epoki. Serial jest przepięknie nakręcony i cechuje go przeogromna dbałość o szczegóły. Dzięki temu jest to bardzo cenne dzieło, jeśli chcemy lepiej zrozumieć, jak wyglądało życie i sposób myślenia ludzi z początku XX wieku. To również świetny materiał dla piszących książki. Można się z niego wiele dowiedzieć o tym, jak taki dwór działał, ale również jak wygląda szlacheckie życie poza chodzeniem na wieczorki i herbatki. Brak podstawowej wiedzy i wyobrażenia na ten temat często pokutuje w książkach fantasy, gdzie autorzy przedstawiają lordów i damy jako próżniackich nierobów, którzy mówią dziwnym językiem i ich jedynym zajęciem jest chodzenie na bale i wyżej wspomniane herbatki, ponieważ nic innego owi autorzy nie potrafią wymyślić. A idę o zakład, że wystarczyłoby obejrzeć takie Downton i jakość takiego wątku podniosłaby się już dwukrotnie. Czy są lepsze i znacznie bardziej profesjonalne i akuratne źródła historyczne, z których można by się takich rzeczy dowiedzieć? Oczywiście. Natomiast wymaga to od nas już wtedy wytężonej pracy, a obejrzenie takiego serialu jest szybkie, łatwe i przyjemne i wiemy potem znacznie więcej niż wiedzieliśmy wcześniej, jeśli nie wiemy nic, więc uważam, że zdecydowanie się to opłaca. Więc gorąco polecam wam ten serial. Jeśli to, co do tej pory powiedziałam, wydało wam się choć troszeczkę zachęcające, to na pewno nie pożałujecie. Zresztą moją opinię na ten temat podziela wielu widzów na całym świecie. Po 6 sezonach emitowanych od 2010 do 2015 roku fanom Downton wciąż nie było dość. W związku z tym powstały jeszcze 2 filmy. No i ten trzeci, który dopiero co miał premierę 12 września. Film Downton Abbey Wielki Finał to trzeci i najprawdopodobniej ostatni rozdział tej amerykańsko-brytyjskiej odsłony filmowej tej serii. Jest oparty na scenariuszu Juliana Fellowesa oraz wyreżyserowany przez Simona Curtisa. Ekipa filmowa powróciła do Highclere Castle, czyli historycznej posiadłości, w której kręcone są zdjęcia do Downton Abbey. Budżet produkcji wyniósł 50 milionów dolarów. Akcja tego filmu rozgrywa się w 1930 roku i jak zawsze będziemy towarzyszyć rodzinie Crawleyów i ich służbie w realiach ekonomicznego kryzysu i społecznych przemian. No bo to w końcu Downton Abbey. I teraz uwaga, bo jeśli nie oglądaliście serialu, a zamierzacie, to w dalszej części tego odcinka mogą znajdować się spoilery co do fabuły tych 6 sezonów.
Głównym wątkiem staje się bowiem rozwód Lady Mary. W tamtych czasach rozwód to nie była drobnostka, nawet jeśli nie miało się wspólnych dzieci. Nie można było od tak przyjść pewnego dnia do domu i oznajmić, a przy okazji rozwiodłam się. Zresztą pokuszę się o stwierdzenie, że i dzisiaj w wielu środowiskach rozwód nie jest łatwy do zaakceptowania przez nasze środowisko. No ale wtedy było tylko gorzej, <laughs> więc Lady Mary staje się społecznym pariasem. Jednak jej rodzina nie zgadza się na taki stan rzeczy i postanawia zrobić wszystko, by pomóc Mary. To znaczy wszystko poza namawianiem jej, by zeszła się ze swoim eksmężem, co jest naprawdę miłe z ich strony. Równocześnie ich posiadłość ma kłopoty finansowe, bo utrzymanie i modernizowanie tak wielkiego dworu jest wyzwaniem nawet w dzisiejszych czasach. Z jakiegoś powodu obecnie robi się w nich muzea i pozwala nagrywać się w nich filmy, takie jak Downton Abbey. Do tego mamy motyw oddawania władzy i decyzyjności młodym pokoleniom, co nigdy i dla nikogo nie jest łatwe. I tu wracamy do naszego eksperymentu. Do kina jak zwykle zaprosiłam moich przyjaciół Kubę i Monikę. A tu się okazało, że oni nigdy nawet nie słyszeli o Downton Abbey. Jak to? Szok i niedowierzanie. Stwierdziłam, no, że w takim razie może pójdę sama, no bo nie wiadomo, czy to ma sens, żeby szli na ostatnią część czegoś, czego w życiu nie widzieli. Ale Monika i Kuba to są twardzi zawodnicy. Stwierdzili, a co tam, obejrzymy 10-minutowy recap na YouTubie i na pewno nie będzie tak źle. I tak oto zaczął się nasz eksperyment. Czy film będzie strawny dla kogoś, kto nie siedzi w tym uniwersum i w rodzinnych dramatach rodziny Crawleyów? Wyruszyliśmy do kina. Posililiśmy się serniczkiem i herbatką przed seansem. Taktycznie spóźniliśmy się o 10 minut. Potem odczekaliśmy kolejne 10 minut reklam, a potem film wreszcie się rozpoczął i na 2 godziny zanurzyliśmy się w świat dam, lordów i gigantycznych, zielonych, przerażająco gęsto i równo przystrzyżonych trawników. Z kina wyszliśmy z dramatycznie różnymi wrażeniami. Ja byłam zachwycona. Dostałam dokładnie to, czego oczekuję od każdego Downton Abbey. Ciepłej, przepięknie nakręconej opowieści o rodzinie, która mimo różnic zdań i charakterów wspiera się mimo wszystko. Było to piękne zamknięcie dotychczasowych perypetii, miało w sobie mnóstwo nostalgii. Było też zdecydowanie spokojniejsze niż poprzednie instancje. Natomiast dla mnie był to plus, bo pod koniec serialu to już mnie denerwowały te zbytnio podkręcone dramaty, oskarżenia o morderstwo to jednej osoby, to drugiej osoby, to znowu pierwszej osoby.
Wydawało się to trochę na siłę, jakby już twórcy nie mieli pomysłu na pewne wątki, chociaż inne dalej były super i dlatego całość oceniam jako fenomenalny serial. Natomiast przy tym filmie nie miałam wrażenia, że coś jest na siłę. Historia podążała naturalnym rytmem i nikt nie próbował na siłę dodać jej fajerwerków. Spotkanie po latach z przyjaciółmi z ekranu było po prostu szalenie miłym przeżyciem. Natomiast Monika i Kuba potwornie się wynudzili. Częściowo na pewno jest to kwestia nieznania uniwersum. Film ewidentnie kierowany jest do starego wyjadacza. Bohaterowie dyskutują o innych bohaterach, których akurat nie ma na ekranie, a my po nazwisku musimy rozpoznać, o kim oni mówią. No i obejrzenie 10-minutowego streszczenia nie pozwala nam ich aż tak dobrze zapamiętać. Co jakiś czas zdaniem czy dwoma podsumowany jest los postaci, które kojarzymy z poprzednich części, więc na pewno dużo trudniej było im nadążać za fabułą i znaleźć w niej głębię. W filmach i książkach tak bywa, że pewne wydarzenia nabierają stosownego gravitas dopiero wtedy, kiedy wiemy, ile kosztowało daną postać dotarcie aż do tej chwili. I dopiero wtedy, wiedząc to wszystko, możemy w pełni cieszyć się jej sukcesem albo rozpaczać nad porażką. Po drugie, jak się okazuje, pójście z marszu na trzecią część wymaga od nas dość szerokiej wiedzy ogólnej na temat życia ziemiaństwa i norm społecznych z początku XX wieku. Znaczy, wydawało mi się, że to nie jest szeroka wiedza ogólna, ale po tym eksperymencie zmieniłam zdanie. W sensie wydawało mi się, że nie trzeba dużo wiedzieć, a wychodzi na to, że chyba trzeba. I jeśli jej nie będziemy mieli, to będziemy się zastanawiać, jakim cudem w ogóle to wszystko działa. Z czego ta posiadłość się utrzymuje? Czemu lordowie, którzy są elegancko uprani, <laughs> uprani też, bo służba naprawdę elegancko pierze te ich wszystkie rzeczy, prasuje i w ogóle kołnierzyki na sztywno. Ale dlaczego ci eleganccy lordowie rozmawiają o jakichś świniach? Co to znaczy, że jeżdżą do miasta na sezon? Co z tego, że muszą sprzedać swój dom w Londynie? Czy nie mogą po prostu zatrzymać się następnym razem w jakimś hotelu? Czemu ktoś robi wielkie halo o to, że służący został zaproszony na salony na piętrze? Co to niby mają być za wielkie zmiany w życiu rodziny? No, będą mieć mniej bali i jeść mniej ciastek? Też mi problem. Serial stopniowo wprowadzał nas do tego świata, rozwiewał wątpliwości, pokazując nam różne aspekty działania dworu i podkreślając, jak ważna jest rola decyzyjna dziedzica, pracę filantropijną rodziny oraz ich angażowanie się w życie lokalnej społeczności. Uczył nas też, w jaki sposób myśleli ludzie w tamtych czasach, co zresztą jest wielką częścią uroku Downton Abbey. To nie są współcześni bohaterowie o współczesnych wartościach, którzy są po prostu przebrani w historyczne stroje i umieszczeni w historycznym miejscu, jak to często bywa w dzisiejszych czasach, w sensie we współczesnych filmach. Ten film zakłada, że jako hardkorowi widzowie już to wszystko wiemy.
No więc w związku z tym tego nie tłumaczy, no więc w związku z tym laikowi, który tego wszystkiego nie wie, może zdecydowanie brakować kontekstu. Jeśli wy również chcielibyście zostać filantropami, to wpadnijcie koniecznie na mojego Patronite'a, gdzie nie tylko możecie wspierać powstawanie kolejnych odcinków, ale otrzymujecie tam również unikatowe, zaprojektowane tylko i wyłącznie dla moich patronów karty Tarota. No i wracając do Downton Abbey, nie oszukujmy się, na pewno istotne jest też to, czy widz lubi oglądać filmy obyczajowe. Bo jeśli nie, to będzie się nudził nawet na najbardziej ciekawej projekcji. Tego typu. <laughs> Wiecie, o co mi chodzi. Ktoś nie lubi filmów obyczajowych, to najlepszy film obyczajowy mu nie podpasuje. Tak więc nasz eksperyment zakończył się porażką pod kątem rozrywkowym i obawiam się, że będę musiała im się jakoś zrewanżować, wybierając się na film pełen pościgów i wybuchów, żeby dla odmiany coś się działo. Na szczęście był serniczek, a jak wszyscy wiemy, serniczek może wiele wynagrodzić. Pod warunkiem, że sytuacja rodzynkowa spełnia nasze oczekiwania, rzecz jasna. Finał Downton Abbey ma wyraźnie refleksyjny, nostalgiczny charakter. Dostajemy zamknięcia wszystkich wątków, niektóre są słodko-gorzkie, inne wzruszające. W mojej topce z pewnością znajduje się zamknięcie wątku Toma Barrowsa. Czy to oznacza, że wielki finał to faktycznie ostatni film z serii Downton Abbey? Niekoniecznie. Twórcy nie wykluczają, że w przyszłości, jeśli pojawi się wystarczające zainteresowanie ze strony widowni, możliwe będą prequele, spin-offy, czy nawet powrót do Downton z perspektywy kolejnego pokolenia. I wtedy zrobi nam się z tego naprawdę wysokiej jakości moda na sukces. Ale w pozytywnym sensie. Choć na razie nie ma żadnych oficjalnych planów na realizację kolejnych filmów fabularnych. Downton Abbey niewątpliwie jest wielkim dziełem, które mocno odbiło się w kulturze, co widać na przykład po tym, ile powstało larpów inspirowanych tą produkcją, jak choćby Fairweather Manor, które odbywa się na Zamku Moszna w Polsce. Natomiast mnie rozbawiło takie skojarzenie, które przyszło mi do głowy wczoraj wieczorem, że Downton Abbey ma zaskakująco dużo wspólnego z Wednesday, <laughs> mimo że wydawałoby się, że są dwie zupełnie sprzeczne rzeczy, ponieważ obie główne bohaterki, znaczy w Downton trudno powiedzieć, kto jest głównym bohaterem, ale ja będę się spierać, że jednak Lady Mary. Więc zarówno Wednesday, jak i Lady Mary są to takie cholernie twarde babki o ciętym języku, które kierują się przede wszystkim racjonalnym rozumowaniem i są bardzo mało empatyczne. Przez to często niestety ranią innych, nawet jeśli nie było to ich celem, <laughs> chociaż w przypadku Wednesday często jest. Są też przekonane o własnej nieomylności, co dość często rozmija się z prawdą, choć koniec końców dzięki swojej determinacji zawsze osiągają swój cel.
A przede wszystkim obie wdały się w swoje sarkastyczne babcie o żelaznej woli dużo bardziej niż w swoich bardzo sympatycznych rodziców. Choć jestem pewna, że Lady Mary nie byłaby zachwycona z tego porównania. Właśnie, czy wspomniałam już, że babcię w Downton Abbey gra profesor McGonagall, czyli Maggie Smith? Sam jej występ jest wart tego, żebyście obejrzeli ten serial. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to jeszcze raz zapraszam na mojego Patronite'a i do zobaczenia w następnym odcinku. To cześć! W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Marka Kłocywiaka, Amadeusza, Marka Olszewskiego, Zimowej Nocy, Wolfgarda, Kuby, Żywego Kota, Making the Matrix, Piotra Stawickiego, Kierowcy Bombowca, Fantastic Michasia, Miczu, Gracy, Kingi K., Piotra Dąbrowskiego, Zbójcerza, Rauko Fenela, Flaminguela, Mileny Anny i doktora Fausta. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.